Ponieważ prowadzenie to kwestia wyboru. Przywilej dla tych, którzy kierują światem.
Witam Was bardzo serdecznie z premiery chyba najbardziej kontrowersyjnego auta tego roku, bo to BMW 7 najnowszej generacji. Jeżeli myśleliście, że designerzy BMW się opanują i zwolnią z kontrowersyjnym stylingiem, no to muszę Was rozczarować. Nadal szaleją, co zresztą widać po Waszych komentarzach, bo na pierwsze zdjęcia BMW 7 u mnie na profilu zareagowało ponad 1000 osób, komentując to, jak to auto wygląda. No grill już wielki nikogo nie zaskakuje, ale podzielone przednie światła już tak, górne światła dzienne, światła dekoracyjne z kryształami Swarovskiego, dolne światła to te, które będą wykonywać największą robotę. Auto na żywo ogromne, prawie 5 metrów, 40 centymetrów długości, występuje tylko i wyłącznie w wersji długiej. Tutaj widzicie go w tak zwanym bikolorze, za który jest nieco ponad 60 tysięcy złotych dopłaty. Przy okazji drzwi. Wszystkie drzwi w nowej siódemce otwierają się automatycznie za pomocą przycisku. Fajne jest to, że mają czujnik, także nie będzie Wam wcale tak łatwo przywalić w ścianę czy w auto sąsiada. Jeżeli chodzi o tył samochodu, tutaj design najbardziej zachowawczy, dzieje się z tyłu zdecydowanie najmniej, można powiedzieć śmiało, że jest minimalistyczny. Dzieje się mniej niż w poprzedniej wersji, no ale jak się przyjrzycie, to widać 4 kominy, 4 rury wydechowe, bo to wersja na pewno z silnikiem spalinowym, akurat tutaj hybryda. Niemniej, słuchajcie, elektryk będzie wyglądał w zasadzie identycznie, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz, więc BMW nie będzie się gimnastykować, żeby zrobić coś na siłę, tak jak Mercedes na przykład z EQS-em. Jeżeli chodzi o koła w samochodzie, 19 na starcie 22 cale, to jest maksimum. No i tutaj ukłon w stronę projektanta BMW z lat 60., Hofmeister King, ten charakterystyczny design przy tylnej szybce, no i wszystkie klamki elektryczne otwierane za pomocą przycisku, no ale powiedzmy sobie teraz o wersjach silnikowych, bo jest ich tutaj naprawdę wiele w przypadku nowej siódemki. Będziemy mieć silnik elektryczny o mocy ponad 540 koni w wersji X-Drive 60. Będziemy mieć silniki słabsze spalinowe sześciocylindrowe Mild Hybrid o mocach od 286 koni, kończąc na V8 o mocy ponad 540 koni, 4,4 litra diesla, alternatywnie 740D z napędem na 4 koła, 300 koni mild hybrid i hybryda typu plug-in, wyobraźcie sobie, z zasięgiem do 80 km na samym prądzie i potężną mocą ponad 570 koni, 800 Nm.
Z czasem powinniśmy dostać też mocniejsze auto elektryczne i7 M70 o mocy 660 koni, 1000 Nm. Słaba wiadomość dla polskiego rynku jest taka, że nie trafi do nas silnik V8. Ten potężny silnik, który bardzo lubię, będzie przeznaczony tylko i wyłącznie dla rynku chińskiego i amerykańskiego, także troszeczkę smuteczek. Tymczasem zajrzyjmy sobie do najbardziej fascynującego miejsca w przypadku nowej serii 7. Mówię o tylnej kanapie, to tutaj będziecie mogli rzeczywiście zapomnieć, że podróżujecie samochodem, bo największą atrakcją oprócz tych smartfonów, nazwijmy to, wbudowanych bezpośrednio w drzwi, jest ogromny 31-calowy ekran, który wynurza nam się dosłownie z sufitu, który oferuje rozdzielczość 8K, poduszeczki, na których możecie się rozłożyć. Oczywiście z prawej strony będzie Wam najwygodniej. To tutaj będziecie mogli oglądać koncert Michaela Jacksona w najwyższej możliwej rozdzielczości. To tutaj dokończycie oglądać serial, który zaczęliście oglądać w domu na Fire TV Amazona. To tutaj usłyszycie dźwięk między innymi z 36 głośników Bowers & Wilkins. Na wbudowanych touchpadach będziecie mogli obsługiwać wyświetlacz, będziecie mogli wykonywać połączenia telefoniczne, będziecie mogli wymasować sobie plecy. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to jeżeli usiądziecie z lewej strony, to po prostu wygodniej będzie Wam to wszystko obsługiwać lewą ręką. We wnętrzu samochodu znajdziecie ciekawą tapicerkę wykonaną z kaszmiru. Zresztą kaszmir to nie jedyny ciekawy materiał, który znalazł się w środku. Jest tu dużo karbonu, dużo kryształów, dużo stali. No, poczujecie się tutaj naprawdę na bogato w przeciwieństwie do S-klasy. Nie ma zatrzęsienia wyświetlaczy, chociaż te też tutaj są. Zobaczcie, jak przepięknie wykończone są drzwi. Podświetlony zestaw audio Bowers & Wilkins, który zawiera kilkadziesiąt głośników. No drzwi się niestety nie chcą zamknąć, bo rozładował się akumulator, ale ten kryształ, który biegnie przez całą długość deski rozdzielczej, za którym kryją się niewidoczne nawiewy, który zmienia kolor w zależności od tego, jaką wykonujecie czynność, on robi ogromne wrażenie. Tutaj drzwi widoczne z bliska, elementy dekoracyjne, to wszystko jest naprawdę wykonane na bardzo wysokim, luksusowym poziomie. Centralna część iDrive'a, który znacie chociażby z BMW iX. No i ogromny wyświetlacz, on ma chyba około 14 cali, który na początku, jeżeli się bardziej tam zagłębicie w różne funkcje aplikacji, może trochę przytłaczać. Centralny wyświetlacz za kierownicą też z nową grafiką, no i teraz na przykład takie niebieskie podświetlenie zza kryształów. No zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Grafika naprawdę w świetnej rozdzielczości. System całkowicie nowy. No tutaj trochę bałagan na tej zasadzie, że naprawdę można się pogubić, ale myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia. Jak spędzę z tym autem trochę więcej czasu, to będę mógł Wam opowiedzieć, jak z tych najnowszych systemów się korzysta. Standardowo samochód wyposażony jest w zawieszenie adaptacyjne.
Opcjonalnie możecie dokupić sobie tylną skrętną oś, która przy tej długości auta z pewnością się przyda po pierwsze do manewrowania na parkingach, po drugie do stabilności przy wyższej prędkości. Z pewnością zastanawiacie się, ile to wszystko kosztuje. No i w polskim konfiguratorze na ten moment dostępny jest tylko i wyłącznie jeden model i7 w wersji xDrive 60, taki, który ma dokładnie tyle samo mocy, co model z V8 4,4 litra, czyli 544 konie. Moment obrotowy też potężny, bo mamy ponad 700 Nm. W każdym razie cena samochodu startuje z poziomu 662 800 zł. Zasięg samochodu deklarowany przez BMW to 623 km. Oczywiście nie będzie problemem, jeżeli tutaj dopchacie auto, zwłaszcza w taki bikolor, czy nawet w ten zestaw kina domowego, kina samochodowego na tylnej ławce za 25 tysięcy, bez problemu polecicie w okolice 900 tysięcy złotych i bez problemu zdołacie je przebić. Nie wiem jeszcze, jakie będą ceny wersji spalinowych, zwłaszcza hybrydy, która będzie dostępna w Polsce, tej z mocnym silnikiem M760e. Jak się dowiem, to z przyjemnością Wam przekażę. Tymczasem dziękuję, że obejrzeliście. Dajcie mi znać, co myślicie o najnowszym BMW 7. Jak Wam się to auto podoba? Ja osobiście nie mogę się doczekać, aż zobaczę je na ulicy. Myślę, że wtedy przychylniej spojrzę na jego design.